Dzień dobry. Hmm, <clears throat> witam Cię serdecznie. Mój pierwszy live w nowym roku. Przyznaję szczerze, że po tak długiej przerwie w ogóle zastanawiałam się, jak to się wszystko układa i jak to było. <laughs> Jak się robi te live'y. Cześć. Dzień dobry, witam Was serdecznie. Przychodzę pomówić o przyciąganiu wymarzonego miejsca, swojego miejsca, swojego wymarzonego domu. Bardzo się cieszę, że jesteście. Dziękuję i witam Was serdecznie na tym pierwszym live'ie w nowym roku. Dziękuję, że mogę z Wami tu być. Ja nadaję troszeczkę z innego miejsca, ale z miejsca, które mi teraz bardzo dobrze, wypełnionego światłem, słoneczkiem i, i fajnie mi tu, fajnie mi tu mówić. Okej, no dobra. To zaczynamy. E, mam nadzieję, że wszystko widać, wszystko słychać. Mikrofon powinien być ok. <clears throat> Kurczę, wiecie, że ja się czuję troszeczkę nieswobodnie. Jak człowiek wypada z jakiejś rutyny, wypada z jakiegoś rytmu, to wrócić jest dziwnie. A właściwie to chyba nie zrobiłam live'a od około miesiąca przez tę świąteczną przerwę. No dobra. Wymarzony dom. Kto tutaj jest? Kto poszukuje, przyciąga, afirmuje wymarzony dom, swoje miejsce do życia i jest na tym etapie, że ten dom, to miejsce jest na tapecie przyciągania. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś tutaj dzisiaj trafił na to spotkanie, kto pracuje w tej chwili z wymarzonym domem. Ok? Nie widzę komentarzy, widzę tylko, że dołączacie. Moi drodzy, ja, jak wiecie lub nie wiecie, od pół roku mieszkam na Cyprze i to jest wyafirmowane, wymarzone miejsce, wyafirmowany, wymarzony dom. Jeszcze nie dom na teraz, może tak, bo jeszcze przede mną kolejny, nad którym pracuję i który gdzieś już tam się zaczyna dziać. To jest wyafirmowane miejsce, wyafirmowany dom na teraz. Przychodzę dzisiaj o tym trochę poopowiadać, jak pracować nad zmianą miejsca, ale nie tylko. Chciałam Wam dać znać na początku, co się dzieje w tym roku. Przed nami rok, w którym Będziemy sobie sprawdzać bardzo mocno na drodze swojej świadomości i swojego rozwoju ze sobą. Będziemy sprawdzać, weryfikować i zmieniać te ważne obszary w życiu, czyli to miejsce do życia, pracę, karierę, związki. Będziemy sprawdzać, czy to jest na pewno moje, czy ja chcę to robić inaczej, czy ja chcę to robić, czy ja chcę robić coś innego, czy ja chcę być w innym miejscu, czy ja chcę żyć w innym miejscu. Będziemy zmieniać, odbywa się w tym roku, być może dla Was już się zaczęła, dla mnie już się zaczęła w ogóle taka weryfikacja tożsamości, um, nawet na poziomie wyglądu, czy to jest mój kolor, czy to jest mój kolor włosów, czy ja nie wiem, czy ja chcę coś zmienić, czy ja chcę tak wyglądać, czy ja chcę inaczej. Jesteśmy w takim roku, w którym będziemy odnajdywać siebie, nawet jeśli już byliśmy poukładani. To nie znaczy, że, że coś jest nie tak, to znaczy, że podnoszą się te nasze wibracje, możemy sobie robić sprawdzam, czy ja nadal to chcę. Czy to jest mój kolor włosów, czy to jest mój wygląd, moja tożsamość, czy to są moje kolory, czy to jest moja praca, czy to jest moje miejsce. Więc bardzo dużo osób w tym roku będzie zmieniało miejsce zamieszkania, miejsce zatrudnienia, być może związki i relacje, ale też to, co jest związane z wyglądem. Dajcie znać, czy być może u Was też już to jest odczuwalne, że robicie sobie takie poszukiwania. One czasem śmieszną przybierają formę na zasadzie, a może tatuaż, a może obetnę włosy, a może coś tam, a może coś zmienię, a może, a może sobie kupię pierwsze w życiu dresy albo pierwszy w życiu garnitur, cokolwiek. Poszukujemy się trochę, sprawdzamy się trochę, robimy sobie trochę weryfikacji. Natalia pisze, że tak. Cudownie. Ja to też czuję, ja się już rozglądam też wokół, co jeszcze, co już odstawić, co zmienić, co jeszcze zatrzymać i zachęcam Was do tego, żeby sobie robić wokół siebie, ze sobą, w swoim życiu takie trochę sprawdzam. Ja na tapet jako pierwszy mm, wzięłam dla Was temat zmiany miejsca zamieszkania wymarzonego domu. Kilka dni temu zadałam Wam, e, właściwie nie, zadałam Wam pytanie w poście. Napisałam Wam fragmenty afirmacji na wymarzony dom i poprosiłam o Wasze komentarze, abyście dorzucali, co, co dla Was znaczy ten wymarzony dom albo co Wam stoi na przeszkodzie. Dajcie znać w komentarzach, jeśli ktoś tutaj poszukuje swojego nowego miejsca do życia. To, co pisaliście najczęściej w komentarzach pod tamtym postem i w mailach, i w wiadomościach prywatnych, to były oczywiście pieniądze.
Kiedy my bierzemy na tapet w swoim życiu miejsce do życia, pierwsze, co nam się pojawia, to swoboda finansowa, bezpieczeństwo finansowe, a bardzo często określona kwota pieniędzy, żeby móc sobie ten dom kupić. I to jest jedna rzecz, jedna bardzo ważna rzecz, z którą ja chciałam dzisiaj przyjść na tego live'a. Kochani, kiedy my patrzymy tylko i wyłącznie przez pryzmat pieniędzy, kiedy my przyciągamy pieniądze na dom, kiedy my patrzymy, tyle mam pieniędzy, to taki mogę mieć dom, to taki mogę mieć, to takie mogę mieć mieszkanie, takie mogę mieć miejsce do życia, to my sobie ograniczamy możliwości. Dobra? Czym jest ta nasza perspektywa pieniędzy? Ta nasza perspektywa pieniędzy jest perspektywą ograniczającego wizję umysłu. Z całym szacunkiem dla naszego umysłu, ale kiedy my patrzymy analitycznie i kalkulacyjnie, ile ja mam i co mogę zrobić z tym, czyli na przykład no, marzy mi się piękny dom na wsi, ale widzę, co ja tam mam na koncie i z tego to być może mi się uda kupić małe mieszkanko, to ja patrzę perspektywą trzy D, tak to nazwijmy, ograniczoną perspektywą umysłu. Ja wcale sobie nie przyciągam tego wymarzonego domu. Bardzo często, kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy chcą mieć, pragną mieć te wymarzone miejsca, wymarzone domy, e, słyszę coś takiego, że przyciągam pieniądze, żeby móc sobie to kupić. Kochani, to jest w ogóle pułapka. Kiedy ja przyciągam pieniądze, żeby móc sobie kupić dom, to ja nie przyciągam domu. Zobaczcie, co ja sobie robię, kiedy ja mówię do wszechświata, drogi wszechświecie, będę teraz przyciągać pieniądze, żeby kupić sobie dom. Ja mówię, że ze wszystkich nieograniczonych możliwości, jakie widzi wszechświat, to ja wybieram iść jedną drogą, zarobię i kupię. Oczywiście dla naszego umysłu istnieje tylko jedna droga. Ale nasz umysł to jest taka forma labiryntu naszego życia. Wyobraźcie sobie takie ściany. Tak jakby te moje półki tam z tyłu tak teraz przeciągnąć. I ja mam tu takie ściany. Te ściany to jest miejsce urodzenia, wychowanie, religia, kościół, ludzie, którzy otaczają, te zarobki, analityczne myślenie. Mój umysł widzi tylko to moje życie, tak? Widzi tylko te racjonalne rzeczy. W związku z czym mój umysł widzi tylko w tym labiryncie, zarobię w tej mojej pracy i wezmę kredyt na to wymarzone miejsce. Jak zarobię, tak? A co widzi wszechświat? Wszechświat widzi z góry. Wszechświat nie widzi mojego labiryntu, nie widzi moich ścian, bo nie ma ścian mojego życia, miejsca urodzenia, wychowania, wykształcenia, zatrudnienia. Wszechświat w tym labiryncie, w którym ja widzę jedną drogę, widzi, że jakby tu przeskoczyć, tam pójść, tam połączyć, tu drzwi otworzyć, to ja w ogóle będę w innym miejscu. Bardzo Was proszę, nie przyciągajcie środków do celu. Jeśli pragniecie przyciągnąć pieniądze, dom, przyciągajcie dom, nie pieniądze na dom, nie środek do celu. Kiedy ja przyciągam środek do celu, to ja mówię, wszechświat, ja bym chciała to, ale tylko tą drogą po mojemu, dobra? Nie mogę wygrać, nie mogę otrzymać, nie mogę dostać spadku, nie może ktoś przyjść do mnie z fenomenalną ofertą inwestycyjną, nie mogę e, nagle trafić na kurs na giełdzie, którym się zajaram, pójdę, zrobię i za... Nie mogę. Ja mogę tylko zarobić w tej pracy, którą mam. Nie mogę nic więcej. Nie mówmy wszechświatowi jak, mówmy wszechświatowi co, a niech on nam pokaże drogę. To jest bardzo, bardzo ważne, kiedy przyciągamy jakieś konkretne rzeczy. Przyciągaj cel, droga niech cię prowadzi. Założę się, że nie tylko ja wpadam w te pułapki umysłu. Uśmiecham się, bo widzę, że dołączył ktoś, kto się zajmuje nieruchomościami. Profesjonalne spojrzenie będziemy tutaj mieć. Super. Okej. Eee, dajcie znać, czy, czy znacie tę pułapkę, że kiedy czegoś pragniemy, to widzimy to tylko i wyłącznie z perspektywy racjonalnych możliwości tego, gdzie ja siedzę, gdzie ja jestem, jak ja patrzę na świat. Puśćcie serducho, żebym wiedziała, że jesteście i że słuchacie i że wszystko jest jasne, a jak nie jest jasne, to, to dajcie pytania. Ja tu też jestem po to w tej formie, żebyśmy mogli, żebyśmy mogli wymieniać te myśli. Zapraszam do komentowania, zapraszam do pytania. Widzę serducha. Dobra. Okej. Okay. W środę napisałam tego posta z fragmentami afirmacji. Pracuję nad nią od kilku dni. Dostałam od Was Wasze komentarze, między innymi te pieniądze. Ja oczywiście w tej afirmacji umieściłam, że stać mnie na ten dom, że ja mam spokój finansowy. Oczywiście sobie to afirmujemy, bo ten nasz umysł też musimy zaopiekować w tym wszystkim. To nie jest tak, że nagle możemy umysł spakować, odłożyć na półeczkę gdzieś tam i o nim zapomnieć. My go bierzemy ze sobą, ale my się staramy nim nie ograniczać. Staramy się go zaopiekować, a nie zamykać sobie nim drogę.
W tej samej sprawie, w przyciąganiu domu kilka dni temu rozmawiałam z cudowną, z cudowną kobietą i ona e, powiedziała mi coś, co powtarza. Podzielę się tym z Wami. Mam nadzieję, że to też pomoże innym osobom. Ona powiedziała o przyciąganiu domu, że wygram w totolotka i sobie kupię. I właśnie o tym rozmawiałyśmy, że kiedy ja mówię do wszechświata, jak ja mam coś otrzymać, to zamykam sobie wszystkie drogi i wszystkie możliwości. Zamykam sobie to, że mnie coś poprowadzi tym labiryntem. Więc przyciągamy konkretny dom. Co jest w tej afirmacji? Pierwszy raz w życiu napisałam taką afirmację. Ona jest połączeniem mojej własnej afirmacji, którą afirmowałam e, znalezienie tego miejsca na Cyprze, znalezienie swojego miejsca na ziemi i znalezienie domu swojego na ziemi. Czyli są tam fragmenty mojej afirmacji własnej, prywatnej, która mnie przeniosła na Cypr, która wiem, że działa, bo chciałam, żeby tam była moc tego spełnienia, którą ja już czuję, żeby to też dam, da, dać Wam, żeby nieść mm, ten efekt, tak? Że ta afirmacja już zadziałała, już mnie przeciągnęła i dodałam do niej Wasze komentarze i Wasze uwagi o okolicy, o sąsiedztwie. E, dodałam jedno piękne zdanie. Ktoś mi pięknie napisał, że czuć w powietrzu miłość i szczęście. Bardzo mi się to spodobało. Dodałam to do tej afirmacji, więc zrobiłam taką kompilację Waszych przekonań, Waszych blokad, swoich przekonań, które rozpracowywałam, żeby się znaleźć tu, gdzie dzisiaj jestem, w miejscu, z którego do Was mówię. I powstała afirmacja na wymarzony dom, którą dzisiaj rano nagrałam i jeszcze dzisiaj, jeśli mnie I T nie zawiedzie, a raczej nie zawiedzie. E, moje I T, zawsze się uśmiecham, to mój partner po prostu. E, mój Daniel na pewno to wrzuci dzisiaj i będzie dostępne. Afirmacja na przyciąganie wymarzonego miejsca, wymarzonego domu znajdzie się dzisiaj. Dzisiaj. E, nie tak, trzymam kciuki, tak? Powinnam zrobić, a nie, a nie krzyżuję. Trzymam kciuki, że się uda. Dzisiaj już jest nagrana, tylko muszę przeedytować i wrzucić. Znajdzie się na Jestem. Jeśli jesteście na Jestem, to możecie sobie zacząć jej słuchać. Ja afirmacji na przyciąganie domu słuchałam zwyczajowo około trzech tygodni, bo to tyle mniej więcej potrzeba, żeby nam się te przekonania pozmieniały, żeby to zaczęło działać. Od dzisiaj jest na Jestem, kogo nie ma na Jestem, kto nie wie o Jestem, to jest moja przestrzeń, moja biblioteka afirmacji za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie.
Dzisiaj nowa afirmacja, jestem też dużo więcej. Całą listę afirmacji macie, jak jesteście w newsletterze. Kto chce do newslettera aga cieślak kropka p l newsletter, kto chce do jestem aga cieślak kropka p l jestem, albo zapisać tutaj w komentarzach jestem i po prostu poleci do Was link ze stroną, do której można, mm, którą można znaleźć tę przestrzeń i sobie, i sobie afirmować. Wymarzony dom jest dla nas możliwy, zmiana kariery jest dla nas możliwa. Robimy w tym roku sprawdzanie, poszukiwanie um, tego, co z nami najbardziej rezonuje. E, a ja jestem dla Was. Co tydzień będę przygotowywać nowe afirmacje, nowe medytacje na jestem, nowe podcasty. Bardzo się cieszę, że ten rok już się zaczął. Lecimy, za chwilę zaczynamy kurs duszy w ogóle. Już się bardzo dzieje, bardzo dużo dzieje, mimo że dopiero start nowego roku. Jeśli ktoś ma jakieś pytanie dotyczące czy to przyciągania domu, czy to przyciągania, czy pytanie do mnie, to zapraszam teraz jak najbardziej, jest dobry moment. Sylwia pisze, dziękuję za jestem, u mnie pięknie wszystko się zaczyna układać i wierzę, że afirmuję siebie coraz lepiej, sobie coraz lepiej. Pięknie dziękuję. Dziękuję. Cieszę się, kiedy z tego korzystacie i ogromnie się cieszę, kiedy, kiedy to u Was działa. Kto jest ze mną trochę dłużej, to, to wie, gdzie ja byłam i, i wie, co sobie wyafirmowałam, a przy okazji od wielu, od wielu, od trzech lat afirmuję z Wami i afirmuję dla Was i serdecznie do tego zapraszam. Kurczę, jaka cisza, nie ma pytań. No dobra, jak nie ma pytań, to znaczy, że wszystko jasne. To ja jeszcze tylko zrobię przegląd w głowie, czy chciałam coś Wam coś powiedzieć. <clears throat> O rok zmian. A, wiem, co Wam chciałam powiedzieć, słuchajcie. O tej ograniczonej perspektywie umysłu chciałam dodać kilka słów. Dobra, to sobie zaznaczę, żeby jeszcze do tego wrócić. Kamila. Stworzyłam sobie afirmację na swoje wymarzone życie w każdym najważniejszym dla mnie obszarze. Brawo! Nagrałam ją, ale trwa około dziewięć minut. Czy to jest ok? To jest jak najbardziej ok. Swoją pierwszą afirmację, którą napisałam, ona miała szesnaście stron. Trwała w nagraniu dobrze ponad dziesięć minut. Wszystkie obszary naraz można. Kamila, jedna uwaga, istotna dla wszystkich, którzy robią swoje afirmacje, aby obszary się nie wykluczały. Co to znaczy? Na przykładzie, czyli, yy, czyli na przykład chcę W dwóch obszarach. Na przykład chcę zostać mamą, chcę mieć dziecko, ale też chcę założyć swoją działalność i w głowie mi się to wyklucza, czyli no bo jak zostanę mamą, to ja zostanę na etacie, ale jak nie zostanę mamą, to założę swoją działalność, a jak założę swoją działalność, to nie zostanę mamą, bo będę musiała to zbudować, tak żeby one się nie klaszowały, żeby one się tak nie zbijały. Jeśli tak jest, jeśli ja mam afirmacje, które na siebie wpływają, chcę zostać mamą i chcę zmienić życie zawodowe, to proszę, zadbajcie o to, żeby mieć pewność, że ja wierzę w to, że to się może stać razem, albo ja decyduję, co jest pierwsze. Ok? Żeby sobie nie robić przepychan... Ja to nazywam przepychanką energetyczną, czyli przyciągam, odpycham, przyciągam, odpycham, chcę to, ale chcę to, ale jak to, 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 tak? Mamy w tej afirmacji sobie trochę jedną wybierać. Kamila dopisuje, słucham tego codziennie rano w aucie, czy powinnam słuchać tego więcej? Codziennie, raz dziennie wystarczy. Słuchaj i dbaj o to, żeby kiedy słuchasz, to czuć się dobrze w tym swoim pięknym, wymarzonym życiu. To jest najważniejsze. Raz dziennie absolutnie wystarczy. Dbaj o to, żeby to czuć, że już to mam, jestem wdzięczna, cieszę się tym. Super. Lucyna pisze, a jak afirmować sukces? Najpierw wziąć kartkę i długopis, napisać na górze sukces i napisać, co to dla mnie znaczy. Bo to może być co innego. Dla jednego sukces to, um, to będzie, nie wiem, stanowisko w korporacji, super spotkania, e, piękne samochody i loty w kosmos, chciałam powiedzieć, <laughs> nie, lo, latanie wokół świata. A dla innego sukces, tak jak na przykład dla mnie, to jest praca z domu i, i komfort tego, że decyduję o swoim czasie i w ciągu dnia mogę iść na spacer. Nie? Więc najpierw siadamy, identyfikujemy swój sukces, co to dla mnie znaczy, bo sukces to jest bardzo osobiste, mimo tego, że społeczeństwo chce nam, próbuje od zawsze nam stworzyć wersję sukcesu. A potem kolejny krok, który sobie robimy z tym sukcesem, to weryfikacja. Czy ja w to wierzę? Czy ja wierzę, że ja będę to mieć? I pracujemy nad blokadami, czyli piszę, jak ma być, jak to jest po mojemu. Ja będę robić na swoim przykładzie. Mój sukces to praca w domu, ja decyduję o godzinach, ja pomagam ludzi, moja praca ma wartość, w sensie niesie mi satysfakcję, ja się czuję dobrze, że to robię, czuję sens e, moich ośmiu godzin czy sześciu godzin.
Decyduję o czasie, mogę wyjść kiedy chcę, jestem w domu, jestem dla swoich dzieci i tak dalej, i tak dalej. Nie? I teraz najpierw sobie piszę, co chcę. Dla mnie ważne gdzie, jak się czuję, ile zarabiam, mogę sobie dopisać kwoty. A potem pracujemy z tym, czy ja w to wierzę. I w, tej, w tym zakresie pracy, czy ja w to wierzę, pracujemy ze swoimi blokadami. Ja dam Ci znać w środę będzie spotkanie Nowa Praca, Nowa Kariera, też na Jestem. Jeśli chcecie dołączyć do Jestem, wystarczy skomentować Jestem. W środę się widzimy, omawiamy wszystkie przeszkody, nowa praca, nowa kariera. Jeśli Twój sukces dotyczy nowej pracy, nowej kariery, nowego stanowiska, zapraszam Cię serdecznie na to spotkanie. Eee, mam nadzieję, mam nadzieję, Lucyna, że, że będziesz mogła dołączyć. Wtedy na tym spotkaniu mogę omówić już konkretnie Twoją, Twoją sytuację, bo potem jest czas na taką rozmowę. A co jeśli nie czuję? K C Naturals. A co jeśli nie czuję? Mam jakieś blokady, chcę czuć, a zaraz to w myślach sabotuję. Jak to zmienić? Kasiu, Kasiu chyba, nie wiem, strzelam. K C, K C Naturals. A co jeśli nie czuję, mam w myślach jakieś blokady? Pracuję z tą blokadą. Dlaczego ja nie wierzę? Czy to jest o mnie? Czy to jest o nich? Czy to jest o świecie zewnętrznym? Czy to jest o sytuacji ekonomicznej? Co za tym stoi? Żeby więcej powiedzieć, potrzebowałabym większy konkret. Co w ogóle, jaki temat jest afirmowany yy, i co wyskakuje, co sabotuje. Okay. Dziewczyny piszą, jestem. Honia przychodzi z pomocą, tak jak w medytacji, łap te myśli w taką bańkę yy, i wróć do dobrych myśli. Yy, Jak te myśli w ogóle są takie przeszkadzające, yy, to tak jak Honiu pisze, można w bańkę, ale ja w ogóle lubię, żeby zajrzeć pod nie. Co tam za nimi stoi, jakie moje przekonanie jest sabotażem. Często na przykład, że ja sobie nie dam rady, nie? Ja czegoś chcę, ja sobie to afirmuję, ja sobie to wyobrażam, ale, mm, ale ja się czuję malutka, więc muszę popracować nad swoim poczuciem wartości, żeby zobaczyć, co mi tu gania, co mi tu chodzi za tymi myślami. No dobra. Eee, a ja te dwa słowa o tej urańczy <laughs> zapisałam sobie coś fajnego, chciałam wam to powiedzieć.
Zanim umknie. Ograniczona umysłem perspektywa, nie? Mówiłam o tych, o tym labiryncie, że ten labiryncik nasz to jest um, miejsce urodzenia, wychowanie, edukacja, religia, kultura, ludzie, ludzie, którzy nas otaczają, to jak ludzie nas otaczają, to tworzy nam te nasze ograniczenia. Teraz wyobraźcie sobie, że wy w tym swoim świecie, w którym większość ludzi mówi, że tego się nie da, tamtego nie można, żeby to mieć, to trzeba coś tam, nagle zostajecie prawą ręką Elona Muska. Uwielbiam faceta i teraz yy, za jego tok myślenia. I teraz Elon Musk mówi, wszystko jest możliwe, lecimy, w ogóle latamy, latamy w kosmos. O, tutaj rakieta, tu, da, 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 miliony, biliony, nieważne, wszystko działa. I teraz wyobraź sobie, że ty zmieniasz to otoczenie tych swoich ludzi, którzy mówią ciężko, trudno, wszystko drogie, szef beznadziejny, znowu te rachunki. Nieważne, że to są koszty twojego życia, znowu to wszystko na te rachunki. I zmieniasz tą perspektywę na kogoś, kto mówi, no dobra, to, to która planeta następna? Ta ograniczona umysłem perspektywa zależy od tych ścian labiryntu. Miejsce urodzenia, wychowanie, edukacja, kultura, religia, społeczeństwo, ludzie, którzy nas otaczają. Wystarczy, że my zaczniemy patrzeć inaczej i to, i te możliwości nam się rozszerzają. Kiedy ja mówię o labiryncie, to nie mówię o, wiecie, waleniu w ścianę. Ja mówię tylko o tym, że można się podciągnąć pod te ścianki i spojrzeć z innej perspektywy. Zobaczyć, że ja, mój umysł ma perspektywę ograniczoną do tego życia. A wszechświat i możliwości, których ja nie widzę, są dalsze i są inne. I kiedy ja sobie powiem, siedząc tutaj, że ja chcę być tam, o tutaj, <laughs> tutaj, gdzie sobie postawię kropeczkę, to mimo tego, że ja nie widzę, jak tam się dostać, to może się okazać, że zostanę tam poprowadzona, bo wszechświat widzi, że to jest możliwe i że mogę tam dojść. Tylko ja nie widzę z mojej perspektywy. Okay. Eee... Dobra, jeszcze dwie kwestie. Ja zapraszam do Jestem Tam, przepracowujemy sobie różne rzeczy i przyciągamy sobie równe, różne rzeczy. Makisa osiemdziesiąt dwa, cześć. Właśnie a propos sukcesu, jestem w trakcie zmiany. Rzuciłam w pracę w marketingu w dużej korporacji i za kilka dni zdaję egzaminy na masażystkę. Brawo, brawo. Idę za intuicją, choć obecnie jestem bezrobotna. Cudownie. Wierzyć w siebie i się uprzeć. Jesteś na drodze.
Tylko na niej pozostać. Tylko na niej pozostać, wierzyć w siebie. Brawo. Lucyna wraca. Jak znajdę blokadę, czy, to, to, czy tylko z nią porozmawiać? Zależy, jak ona jest, jaka ona jest. Bywa, że jak znajdziemy blokadę i ją zrozumiemy, to ona już nam się rozpuszcza. Bywa, że jak znajdziemy blokadę, niech będzie dobra, marzę o tym, ale nie wierzę w to, że mogę to mieć i teraz przypominam sobie, że moja nauczycielka od matmy to mi cały czas powtarzała, że nic ze mnie nie będzie. Okej. Czyli to nie jest o mnie, to nie jest moja prawda, to frustracja nauczycielki, która, nie wiem, była zmęczona nami w klasie. Okej? Mogę to puścić. Ale jeśli zrozumienie nie daje mi puszczenia, to ja robię to samo, co ta nauczycielka z tej klasy od matmy. Pozdrawiam panią od matematyki. <laughs> Sorry, to, to, nie, to nie chodzi o ten konkret, nie? To chodzi o ten przykład. Jeśli ktoś ci powtarzał przez lata, że nic z ciebie nie będzie, to ty sobie powtarzaj teraz codziennie, że osiągasz wszystko, czego zapragniesz. Nadpiszesz ten program, zaczniesz w siebie wierzyć. Tak to działa. Tylko tyle i aż tyle. Ok? Jeśli nie mogę rozwiązać samą świadomością i samym zrozumieniem, odkryciem, że coś mam i z czego pochodzi, to pracuję z afirmacją. Tak samo jak przyszło, tak samo może odejść. Przewijam, patrzę, czy coś tutaj jeszcze jest do skomentowania. Nie. Dobra, kochani, to tyle na dzisiaj. Po wymarzony dom <laughs> i afirmację na wymarzony dom zapraszam do Jestem. Wystarczy skomentować Jestem i poleci do Was link ze szczegółowymi informacjami na temat platformy. Tam są medytacje, tam są afirmacje, vlogi i podcasty i regularnie powstają nowe rzeczy. Ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę Wam fantastycznego weekendu um, i wszystkiego dobrego. Miejcie się dobrze. Mówcie do siebie dobrze. Mówcie o sobie dobrze. Kiedy Ty jesteś dla siebie dobra, kiedy Ty jesteś dla siebie dobry, świat odpowiada tym samym. Dziękuję. Do zobaczenia na Jestem. Pa!